Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu.
Był taki ktoś. Pod tym hasłem społeczność Szkoły Podstawowej w Sadlnie przygotowała wieczornicę poetycką.
Pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary, welona mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj, jest takie miejsce, taki kraj.
W wygaszonej, ozdobionej setkami świec sali gimnastycznej uczniowie szkoły wykonali program, na który złożyły się wiersze i pieśni poświęcone m.in. znanym i nieznanym bohaterom, którzy na przestrzeni wieków oddali życie za ojczyznę lub w obronie innych.
Co roku spotykamy się, by uczcić i pamiętać o osobach, które poległy podczas różnych powstań i zawsze jest to dla mnie taki wyjątkowy moment, żeby słuchać i odbierać to, co inni mówią, tak, żeby to do mnie trafiało. Do mnie bardzo trafia ta poezja, którą tutaj wszyscy przedstawiają.
Dla mnie jest to bardzo poważny dzień. Recytuję dzisiaj wiersz i myślę, że to jest dla mnie bardzo zaszczyt, żebym tutaj występowała w dzisiejszym dniu.
Do tej opowieści o patriotyzmie i poświęceniu użyto utworów wielkich polskich poetów i artystów, bo także im poświęcona była wieczornica.
Tegoroczny temat naszej wieczornicy to był taki ktoś. Chcemy upamiętnić, wspomnieć dzisiaj Tadeusza Różewicza, Marka Grechutę, Czesława Niemena, Wisławę Szymborską, księdza Jana Twardowskiego, Juliusza Słowackiego, no, takich najznakomitszych twórców, którzy się zapisali na kartach naszej literatury.
Wieczornicę połączono z narodowym czytaniem Kordiana. Dzieło Juliusza Słowackiego prezentowali uczniowie szkoły i zaproszeni goście.
Urodzonych w nadziei, aż przejdą przed wami, pozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami.
Takie wydarzenia podstawówka w Sadlnie organizuje już od wielu lat.
Wieczornice, czyli te wieczory poezji, wpisały się w tradycję szkoły. Realizowane są od wielu lat. Tak naprawdę zapoczątkowali nauczyciele, bodajże bibliotekarze, którzy chcieli zwrócić uwagę na literaturę, na poezję. No i co roku były inne tematy poruszane w związku z tym wydarzeniem.
Była to dla mnie posępna przestroga, abym wnet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożnością gminu, gardzę przestrogą, zapalam się, płonę, jak kwiat liściami w niebo otwartemi.
Młodych artystów oglądali nie tylko rodzice, ale też przedstawiciele samorządu, duchowieństwa, dyrekcje gminnych instytucji, a nawet goście spoza granic gminy.